No chciałem pogratulować chłopakom, bo tutaj wynik mówi sam za siebie, wygrana 6-1. Myślę, że tutaj no bezdyskusyjna wygrana, że byliśmy zespołem zdecydowanie lepszym. Pogoń Sokół Lubaczów no zagrażała nam jedynie po stałych fragmentach gry. My myślę, że kontrolowaliśmy ten mecz. Zdobyliśmy piękne bramki. Gratulacje dla chłopaków, bo dźwignęli ten mecz, bo wiedzieliśmy, że Pogoń gra o utrzymanie, że ma wielu klasowych zawodników. A tutaj myślę, że panowaliśmy nad wydarzeniami na boisku, kontrolowaliśmy i pokazaliśmy się tutaj z pięknej strony. Także no dla nas jest to bardzo dobry wynik i z tego się bardzo cieszymy. Dziękuję.
No cóż, gratulacje dla przeciwnika, który dzisiaj pokazał nam, jak się gra szybko, zdecydowanie w piłkę. Myślę, że najbardziej boli to, że na treningach chłopcy pokazują inne oblicze i ja wiem, że dzisiaj nie byli do końca sobą. Przede wszystkim w pierwszych minutach byliśmy nad wyraz sparaliżowani. Nie mogliśmy między sobą wymienić kilku podań, aby złapać troszeczkę płynności, troszeczkę rytmu. Wszystkie piłki były grane właściwie na oślep do nikogo i napędzały przeciwnika, ale tak jak powiedziałem na wstępie, na swojej wypowiedzi na treningach wygląda to zupełnie inaczej, ale dzisiaj no ogarnął nas paraliż, potem próbowaliśmy nadrabiać wynik, odkrywaliśmy się, przeciwnikowi wychodziło wszystko, każdy strzał dokładny, precyzyjny, silny, więc no wyjmowaliśmy piłkę z siatki. Zespół nie wyglądał źle fizycznie, natomiast wyglądał źle mentalnie i tutaj jest największa praca pod tym względem też na niektórych pozycjach no będziemy się głęboko zastanawiać, czy do końca sezonu no, tak ma to wyglądać w niektórych miejscach na boisku, ale tak jak mówię, przede wszystkim chłopaki nie do końca byli dzisiaj sobą i wiem, że potrafią grać lepiej w piłkę, tak więc wydaje mi się, że Jest mi przykro tym bardziej, że jak na trzecią ligę to są warunki takie, które powinny wzniecać w nas taką energię, pasję, bo dużo kibiców przychodzi na mecze i nas dopinguje. Też rozumiem, że są niezadowoleni z dzisiejszego spotkania, bo liczyli na więcej, natomiast no, piłka niestety jest grą bardzo okrutną i potrafi dać po prostu w twarz. Dzisiaj dostaliśmy bardzo mocno, ale sport jest taki, że można zawsze to odwrócić. Dziękuję bardzo.